Witam, jesteśmy kolejny dzień na siłowni na polu i pokażę dzisiaj ćwiczenie, które większość z Was wykonuje, w zasadzie chyba każdy, bez względu na stopień zaawansowania to ćwiczenie robi, czyli ściąganie drążka na górnym wyciągu w szerokim chwycie. Jest to ćwiczenie z pozoru proste, ruch jest teoretycznie prosty, jest maszyna, łatwo się prowadzi, ale bardzo dużo ludzi popełnia błędy przy tym ćwiczeniu i stąd też bardzo często możemy spotkać bywalców siłowni, którzy mają rozwinięte wszystkie inne partie poza najszerszym grzbietu. Bardzo często można zobaczyć dysproporcje u ludzi i jest to powód zdecydowanie niedokładnego ćwiczenia technicznego najszerszego grzbietu. Co tutaj można zauważyć? Najlepszy drążek, jaki możecie wybrać do robienia ściągania drążka w najszerszym uchwycie, to drążek prosty, całkowicie prosty. Nawet bez tych zagięć, jeżeli możecie, to używajcie drążka całkowicie prostego, ponieważ ustawienie prosto na uchwytu powoduje to, że dużo lepiej będziecie angażowali najszerszy grzbietu, a zdecydowanie mniej siły będziecie skupiali automatycznie na bicepsie. Ja może pokażę. Ja mam tylko drążek prosty, ponieważ taki zrobiłem. Na takim drążku prostym ręka, prawda, jest ustawiona tak. Pewnie na siłowni spotkacie się z drążkami, które mają zagięcie. Ja nawet tych zagięć nie robiłem, ponieważ, tak jak powiedziałem, taki drążek prosty pozwala na dużo lepsze skoncentrowanie się rzeczywiście na pracy najszerszego grzbietu, a nie na przyciąganiu tego ciężaru bicepsem, prawda? O to tutaj chodzi. Więc jeżeli macie możliwość, jeżeli jest bardzo szeroki drążek tam, gdzie uczęszczacie na siłownię, wtedy najlepiej złapać go jeszcze na odcinku prostym, nie za zgięcie. I teraz tak, podstawowe błędy, które ludzie popełniają przy wykonywaniu tego właśnie ćwiczenia. Przede wszystkim zbyt duży balans ciałem, zbyt mocne odchylanie się do tyłu. Będziemy przyciągali uchwyt do brody i w zasadzie to jest wystarczająca długość ruchu, która pozwala na rozwinięcie najszerszego grzbietu. Dalsze ściąganie tutaj do klatki piersiowej już jest bez sensu, ponieważ łokieć cofa się do tyłu, troszeczkę luzujecie napięcie na najszerszym grzbietu i dużo lepiej jest dociągać tylko do brody w szerokim chwycie. Jedna podstawowa rzecz, taki najważniejszy błąd, który ludzie popełniają, który właśnie uniemożliwia rozwój tego najszerszego grzbietu w tym ćwiczeniu, to jest właśnie zbyt niskie ściąganie drążka, ustawienie łokci do tyłu oraz właśnie ten drążek z zagiętymi uchwytami, które dużo mocniej angażują pracę bicepsa, a nie najszerszego grzbietu. Więc to ćwiczenie Powinno wyglądać bardzo prosto, ruch jest banalny, tylko jedno, o czym należy pamiętać, to ustawienie łokci do przodu. Czyli łokcie mają być pod uchwytem w linii prostej, kierując ruch po jednej linii do dołu, czyli tak jak linka kieruje nam się z góry, tak łokcie powinny być ustawione pod uchwytem. Czyli nie tak jak niektórzy robią, że odchylają tutaj, gdzieś ciągną tam tymi łokciami do tyłu, tylko ustawienie proste, klatka powinna być lekko wypięta, łokcie już ustawione do zewnątrz, czyli łokcie ustawiamy od początku ruchu już do zewnątrz lekko, ale skierowane do przodu, czyli pod ciężar i dociągamy do brody. Dokładnie w ten sposób. To jest wystarczająca długość ruchu oraz prawidłowe ustawienie łokci przy tym ćwiczeniu. Tak jak mówiłem, jakiekolwiek ruchy, gdzie ten łokieć już cofa się do tyłu, zmniejsza napięcie na najszerszym grzbietu i tym samym mniej skutecznie uszkadza jego włókna, co daje oczywiście gorsze efekty w treningu. Teraz jeszcze drugie ćwiczenie, czy to wariant uchwytem poprzecznym wąskim, tym trójkątem, który na pewno kojarzycie z siłowni, czy wąskim podchwytem z przodu. Tutaj też ludzie popełniają dość sporo błędów, też zbyt dużo angażujecie z reguły pracę bicepsa do tego ćwiczenia. Natomiast przy tym ćwiczeniu już warto się odchylić troszeczkę mocniej do tyłu na wyciągu. Oczywiście można sobie tutaj troszeczkę ciałem przybalansować, ponieważ można nawet tym pogłębić ruch. Akurat przy tym ćwiczeniu pogłębienie ruchu balansem lekkim ciała, gdzie w górze mamy ciężar i jesteśmy bardziej prosto, w dole lekko się odchylamy, jest jak najbardziej uzasadnione, ponieważ zwiększa to nam głębokość ruchu na odcinku, na którym ciężar po prostu oddziaływuje bardzo dobrze na najszerszy grzbiet. Czyli łokcie skierowane maksymalnie do przodu i kolejna zasada tutaj, kolejny błąd popełniany z reguły przez ludzi, czyli przyciąganie bicepsem, tak samo jak przy tym poprzednim ćwiczeniu, należy ciężar odsuwać od siebie, czyli nie ciągniemy ciężaru do klatki, tylko prowadzimy ciężar przed sobą od siebie, tak żeby jak najdłuższy był ruch tutaj łokcia, a jak najmniejsze zgięcie w łokciu. Czyli nie przyciągamy ciężaru bicepsem. Czyli łapiemy podchwyt, pach i dociągamy tu. Tak powinien ten ruch wyglądać. Tutaj można już dociągać do klatki ten ciężar mocniej. Nie jest to żaden błąd. W tym ćwiczeniu jest to po prostu głębszy zakres ruchu. I tak. Czyli ciężar kierujemy od siebie. Takie zasady, jeżeli będziecie w swoim treningu najszerszych grzbietu, jeżeli włączycie tego typu zasady, na pewno pomoże Wam to rozbudować najszerszy grzbietu i w prawidłowy sposób go ćwiczyć. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne ćwiczenia.